Dostałem. E, spierdalam.
Ty nie masz amunicji.
Dobra, rozłączam się. Uciekłem do lasu.
No i okej. E, Ktoś pisze, że przez przypadek strzelił w tyłek Hero. Może ciebie. W tyłek dostałeś, bo... <laughs>
Znaczy tak sobie biegałem po tej fabryce, robiąc już siedemdziesiąte piąte kółko na każdym piętrze i mówię, tak sobie myślę, no na pewno ktoś się przypataczy na bank. Zobaczę, w co dostałem. A, jest gościu.
Na rowerze jest bandyta.
Ło! Przejedziemy go!
Chuj!
Run, Forrest, run! <laughs>
Ej, bez kitu.
<laughs> Wysiadacie? Gdzie on jest?
Czekaj, bo on będzie strzelał.
Będzie strzelał, będzie strzelał, uważajcie.
Ma D M R-a czy coś.
Wysiadamy?
E, tak, tak, jasne. Powinien być nasz.
Dobra. Mam mało życia.
Za drzewka, ludzie.
Widzę go.
Zdejmuj.
Gdzie jest?
Trafiony. A, teraz drzewo. Na polanie jest.
Biega?
Tak. Teraz go nie widzę.
Bo w sumie to powinienem ja z nim załatwić sprawę. On jest bandytą, jestem hero. Wy powinniście stanąć z boku i wiesz, nie udzielać.
Solo, tak?
Tak, solo. Czy to już jest górka, górka?
Tak.
To tutaj trzeba zostawić samochód.
A, Theoretical. To on cię wczoraj w dupę strzelił.
O, że kurwa, no widzicie, dlatego ja w niego strzelam. Na, nadal e, koleś mówi, że trzysta bloda ma. Just chilling. Eating my beans. And stuff.
<laughs>
Ech, tak udaje chojraka, ale gorąco mu się zrobiło, jak taka ekipa go <laughs> kamerą ścigała.